Powiadomienia SMS w drEryk Gabinet. Konfiguracja limitu SMS i śledzenie bieżących kosztów. Platforma drEryk Gabinet umożliwia śledzenie bieżących kosztów wysłanych SMS-ów, a także pozwala na wprowadzenie miesięcznego limitu wysyłanych SMS z danej placówki. W celu podejrzenia bieżących kosztów należy zalogować się do platformy drEryk Gabinet i przejść do panelu Raport SMS. Zakładka prezentuje liczbę SMS-ów wysłanych w bieżącym okresie rozliczeniowym, to jest bieżącym miesiącu, a także ich koszt zgodnie z obowiązującą stawką. Można także podejrzeć koszty w poprzednich miesiącach rozliczeniowych. Przypominamy, że na koszty używania modułu Powiadomienia SMS składa się roczna opłata za moduł oraz miesięczna opłata za SMS-y wysłane w danym okresie rozliczeniowym, płatna z dołu po zakończeniu danego miesiąca. Aby wprowadzić miesięczny limit wysyłanych SMS, należy przejść do panelu Powiadomienia, a następnie do zakładki Konfiguracja SMS. W celu wprowadzenia limitu należy zaznaczyć pole wyboru Ogranicz liczbę SMS na miesiąc, a następnie wprowadzić miesięczny limit w polu Maksymalna liczba SMS na miesiąc. Dodatkowo w zakładce prezentowane są dane o ilości SMS wysłanych w bieżącym miesiącu. Aby zapisać wprowadzone zmiany, należy kliknąć w ikonę dyskietki, która w przypadku dokonania jakichkolwiek zmian i niezapisania ich świeci się na czerwono. Aby cofnąć wprowadzone zmiany bez ich zapisywania, należy kliknąć w ikonę Cofnij zmiany, znajdującą się obok ikony dyskietki. Domyślnie możliwość ograniczania miesięcznej liczby wysyłanych SMS-ów w miesiącu jest wyłączona. W przypadku ustawienia limitu miesięcznego i jego przekroczenia wszystkie włączone powiadomienia SMS nie będą wysyłane do końca bieżącego miesiąca. Aby odblokować ich wysyłanie w danym miesiącu, należy odpowiednio zwiększyć limit i zapisać wprowadzone zmiany. Jeżeli w aplikacji drEryk w zakładce Dane osobowe w kartotece pacjenta są wprowadzone numery pośredniku lub przecinku, to SMS wyśle się na oba numery. Opłata zostanie wtedy naliczona za każdy wysłany SMS. Próba doręczenia SMS będzie ponawiana do klienta do 24 godzin od pierwszej próby wysyłki. Jeśli pacjent posiada numer stacjonarny z funkcją odbierania SMS, to wiadomość przyjdzie w formie głosowej. Jeśli telefon stacjonarny nie posiada takiej funkcjonalności, to SMS nie wyśle się i opłata nie zostanie naliczona.